Jest w sprawozdaniu, tak? Aha, dobrze. To teraz pytanie zada pani posłanka Pawłowicz, Krystyna Pawłowicz z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę, pani posłanko.
Bardzo dziękuję, pani marszałek, za...
Bardzo proszę, półtorej minuty na pytanie.
Dziękuję. Ile, przepraszam? 2 minuty?
Półtorej.
O, bardzo dziękuję. Będzie wprawdzie ostro, ale dziękuję bardzo.
Byle nie za ostro, pani posłanko. Z zachowaniem wszelkich reguł obowiązujących na tej sali.
Więc chciałam powiedzieć tak, że Europejskie Ugrupowanie Wspólnoty Współpracy Terytorialnej jest hybrydą zbędną Polsce. Jest to hybrydowa konstrukcja prawna, instytucja prawna, która została narzucona Polsce unijnym rozporządzeniem z 2007 roku w celu tworzenia ponadnarodowych ośrodków władzy lokalnej, które dublują funkcje polskich samorządów, ale z unijnej perspektywy i są przez Unię finansowane. Umniejszają przez to znaczenie organów polskich. EUWT są prawną hybrydą, działają na podstawie polskiej ustawy z 2008 roku, mają cechy i regulacji unijnych, i polskiej spółki, trochę stowarzyszenia i lokalnego samorządu. Poddanie tej hybrydy prawa o stowarzyszeniach, to znaczy regulacji wolnościowej przewidzianej tylko dla inicjatyw obywatelskich, a nie dla podmiotów publicznych, narusza sens instytucji ustrojowej stowarzyszenia i jest nadużyciem akurat w tym przypadku. Konstrukcja EUWT jest całkowicie niejasna, wadliwa, jest niekompatybilna w polskim systemie prawnym, jest tu ciałem obcym i sprawia tylko pewne problemy ciągle poprawiane.
To ja teraz co, bo ja właściwie to nie brzmi jak pytanie, tylko stanowisko nic innego być jakieś no jakby chciał, to tak.
I projekt o zmianie ustawy z 2008 roku o tych europejskich ugrupowaniach jest kolejną próbą poprawiania tego tworu, ma ułatwić ich tworzenie i działalność, a wywołuje kolejne pytania o relacje z innymi, na przykład istniejącymi już zbliżonymi potworkami prawnymi, jakimi są euroregiony.
To zaraz, chwilę mamy.
I EUWT to jest instytucja, jak powiedziałam, hybryda, jest instytucją całkowicie zbędną, jest instytucją szkodliwą dla polskich interesów i winna być zniesiona, a nie poprawiana. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani posłanko. Zamykam.